Vito u niej siedzi na live'ie, okej. No to już chyba kurwa wiemy, o co chodzi.
TikTokowy mąż.
Ona ma live'y? Ona wróciła?
Tak.
Na Francję? Aha.
Ogar to wróciła już dawno, prowadzi live'y. I Don Vito u niej wysiaduje na okienku, tylko mówi, bierzmy to pod uwagę, że mogli go wkręcić w to. Wiesz, o co chodzi? I to trzeba wyjaśnić do końca.
Ja tylko przypomnę, co na mój temat 2 lata temu wypisywała ta Magda. Poczekaj, ta Magda. Więc ja bym też chciał, żeby ona się pojawiła
Dobry wieczór, Ania.
i to wytłumaczyła, bo to jest kurestwo, jeżeli na chwilę obecną tak się dzieje. Tylko czekajcie. Ona mi wypisywała, proszę ja was, 2-3 lata temu takie rzeczy jak na przykład: jeśli Arturek się do tego odnosi, to oznacza tylko jedno, pieski zaczęły szczekać. O nie, chodzi tylko o pieski pana Arturka, które szczekają tak, jak pan chce. Jedyna i prawdziwa, coś tam, coś tam, komuś dupę obrabiała. Czyli generalnie ona miała o mnie takie zdanie, że my i nasze pieski szczekają i tak dalej. Czyli ergo nie miała całkiem dobrej opinii o naszym teamie.
No.
I teraz nagle ni stąd, ni zowąd kontaktuje się z tobą i w ogóle o co chodzi? Śmierdzi mi ta pomoc na kilometr.
Hej, Samet.
Kto ma do mnie wąty?
Tak, ona siedzi, Damian, u Artura na live'ach siedzi. No może od dzisiaj już nie siedzi. Nie będzie siedzieć.
No, trudno.
Ach. No chyba nie przyjdą.
Magda ma ksywę nauczycielka 48.
Tak, tak, to jest te konto, tak.
Tylko Reniu jest najgorsze to, że komentarze umie pisać, ale przyjść wyjaśnić sytuacji nie umie już.
No, dlatego jej napisałam, że momie nie straszyć, że wyrzuci jakieś moje komentarze i tak były niezłe. Nic ją nie obraziłam, nic, wszystko i wytłumaczyłam. Także może wrzucać moje komentarze, może. Ja nigdy nikogo nie obrażam. Bądź na bieżąco, ty chciałaś na okienko, czy przez przypadek?
Niech ci piszą, Renia, po prostu, że otworzą okno albo coś takiego, bo tak to będą wpuszczani wszyscy, którzy tam, wiesz, są przypadkowo.
No.
Bo fajnie jest tak napisać, ale wytłumaczyć już nie jest fajnie. Trzeba już do tego mieć odwagę, a co niektórym brakuje.
Tak, tylko Renia, wiesz, nawet kurczę, no, wiesz, czasami w wiadomości nie da się wyrazić tego, co chce się powiedzieć, kurczę, dlatego też warto przyjść i po prostu porozmawiać, bo wiesz, w takim słowie mówionym zawsze, zawsze łatwiej wytłumaczyć, co się miało na myśli, nie? Dlatego tutaj, no przecież nikt nie ma zamiaru jakieś tam po niej cisnąć, tylko niech powie, o co chodziło i tyle.
Tak? No przecież ja nic ją nie będę wyzywać, absolutnie.
No.
Ja bym tylko chciała, żeby to wytłumaczyła, to co powiedziała tam pod tym szotem napisała i to, co powiedziała mi prywatnie.
<clears throat> Czasami naprawdę warto wejść, kurczę, w ten link, poczytać tam, o co chodzi w ogóle i wtedy mieć przegląd jasny sytuacji, a nie po prostu tak
Ja mam takie pytanie, czy do kogo...
bezrefleksyjnie po prostu komentować i hejtować. Po prostu wejść, dowiedzieć się samemu, a nie kurczę po prostu, o bo tak, z zasady będziemy hejtować, bo to są boomerianie. No kurde jaja.
Ja mam pytanie, czy ktokolwiek rozmawiał z tą całą Magdą? Czy ktokolwiek słyszał jej głos?
O.
Nie, ja nie tylko napisała do mnie.
Nikt? Czy ktokolwiek, gdziekolwiek słyszał głos tej całej Magdy?
No chyba no, Różańce. Team Różańce to jest kto?
Dobrze, a ja mogę mieć papieża na głowie i to o niczym nie świadczy.
No też tak, tak, też tak może być, no.
No, no. Czy ktokolwiek słyszał jej głos gdziekolwiek, na oknie, wiecie, jej konto jakiekolwiek. Zdjęcie ma fejkowe w profilu, to od razu mówię.
Mhm.
I ma profil zerowy praktycznie, żadnego filmu nie ma, nic. No, to teraz połączcie kropki.
Masakra.
Reniu, masz dwa okienka. Mówiłam, wpuszczaj sobie sama, sprawdzaj.
Ale to chyba przez przypadek, przez przypadek. Powiedziałam, żeby pisali, jak chcą okienka.
Mówiliśmy, Aga, wiesz, mówiliśmy, tak, Trytytka, mówiliśmy, że jak będzie ktoś chciał okno, to niech napisze po prostu na czacie, że chce okno, nie?
Nagle pojawia się jakieś konto znikąd, bez żadnego obserwowanego, bez żadnego filmiku, nie wiadomo skąd, skradzionym zdjęciem profilowym. Konto powołuje się na gościa, który jest zakręcony jak tampon w pipie, za przeproszeniem, jest szurem, denialistą, ten gościu, który neguje szczepionki, który neguje wynalazki medycyny, teraz będzie człowiekowi opłacał pobyt w klinice z przeszczepami, tak? No pomyślcie, zastanówcie się.
No.
I jedno i drugie mają razem konotację z Kiwlową, która miała gigantyczny przekręt.
O, Astrid, ty masz kontakt z Don Vito.
O kurwa.
Może ty byś mu przekazała, że czekam tutaj na niego na live. Bo to poważna sprawa jest, trzeba to wyjaśnić.
Dobra, dać se spokój, zapomnieć, olać jednego, drugiego, zbierać dalej, bo to nie ma sensu. Będą chcieli, przyjdą, wpłacą, nie będą chcieli, kopa w dupę na rozpęd, do widzenia. Bo to nie ma sensu. Ty będziesz czekać, będziesz się denerwować, nie wiadomo po co, będą...
Dobry wieczór. Słuchajcie, ja dzwonię do niego i piszę do niego, ale on nie odbiera. W ogóle nie wiem, co się wydarzy, ja nie wierzę w to, żeby on coś złego mógł zrobić.
Tak.
Nie wierzę w to po prostu, nie? Ale to...
Ale czy on jest takim, ale on jest takim wpływowym typem, że ma tyle szmalców, że może mu nie
No to jak będziesz...
Tak, tak.
wiem, zasponsorować pobyt w klinice?
Słuchaj, to, że ma pieniądze, to on głośno o tym nie mówi, ale on no nie jest biednym człowiekiem po prostu, nie? Dlatego, wiesz, ktoś mógłby takie...
Że jest w stanie wywalić 1 000 000 złotych na rehabilitację pełną?
Tego nie powiem ci, bo ja nie jestem w stanie ci tego powiedzieć.
No więc właśnie.
Bo wiesz, ja u niego w portfelu nie siedzę, mnie takie rzeczy nigdy nie interesowały. Ale słuchajcie, ja jestem w szpitalu, ale będę próbowała do niego zadzwonić, dodzwonić się i poprosić go, żeby po prostu przyszedł tutaj na okno, nie? Bo to ja nie wierzę w to, żeby on mógłby coś złego zrobić po prostu.
Po prostu możesz mu przekazać, Astrid, tak, że ja, jako Renata, dostałam na niego namiary, że mam się z nim skontaktować, bo on jest w stanie opłacić klinika w Poznaniu, bo ma tam znajomego.
No. Mhm. Rozumiem. Mhm. Tak, bo on w Poznaniu mieszka.
Do człowieka bardzo ciężko poparzonego po wybuchu metanu. I osądzono mnie pod szotem, że ja o tym wiem, że to zostało już przez niego opłacone, a nie chcę powiedzieć o tym ludziom, tylko dalej promuję na tego człowieka poparzonego zbiórkę.
Rozumiem. Dobrze, ja to wszystko rozumiem. Dobrze, ja mu przekażę, będę próbowała się do niego dodzwonić.
Już pomijam fakt, że jedno drugiego nie wyklucza. Może dostać pomoc, a ty możesz nadal zbierać na następną, na dalszą pomoc. To jakby
Oczywiście, że tak.
To już jest dokładnie.
jedno drugiego kompletnie nie wyklucza, także wiecie.
Tak, tak, to prawda. Dobrze, słuchajcie, no to ja będę próbowała do niego się dodzwonić i mu przekażę, okej?
I jak coś
Okej.
Mhm.
będę wiedziała, będę pisała na czacie.
Okej.
Pozdrawiam was serdecznie.
No i ja myślę, że on został wkręcony, kurczę, nawet nieświadomie.
My również. Myślisz?
A nie wiem, nie wiem, powiem szczerze. Nie wiem. No ja trochę znam Don Vito i no nie znam go z dobrej strony, więc... Ale mogę się mylić.
Tak, tylko w tych komentarzach nie przewija, to ona jego porusza tylko i wyłącznie, ta Magda.
Tak, ona, tak, on nie. On nigdzie nic nie napisał. Ona go poruszyła.
No. On się z nikim nie kontaktował, on nic nikomu nie powiedział, to ona się powołała na niego.
Ona pierwszo do mnie napisała.
Czyli pewnie jakaś ściema.
Tutaj na czacie napisała mi w tamtym tygodniu. Skontaktuj się pilnie ze mną. I ona pierwszo do mnie napisała, jakbym zapomniała do niej napisać.
Mm.
I ja jej napisałam.
Znaczy, słuchajcie, na Boga, jesteśmy dorosłymi ludźmi.
Hej.
Jeżeli Don Vito rzeczywiście oferował się z... Słuchajcie, jeszcze raz. Jeżeli Don Vito rzeczywiście oferował, że zapłaci za leczenie, to nie robi tego, wstąpił do piekieł, po drodze mu było, nie jedzie tak jak kanclerzyk ze Szczecina do Niemiec przez Warszawę, tylko po prostu idzie bezpośrednio do Renaty, pisze do niej na priv i mówi: słuchaj Renata, ja mam taką opcję, bezpośrednio, po prostu sam zainteresowany pomocą się tam kontaktuje, a już najlepiej kontaktuje się z fundacją i z rodziną i mówi: słuchajcie, jestem w stanie wam opłacić turnus rehabilitacyjny, proszę, wpłacam pieniądze, proszę, wszystko zostawiam wam, macie opłacony voucher, sami sobie teraz dobierzcie datę, kiedy i tak dalej, ale jest to opłacone, dziękuję, do widzenia, zdrowiej, szczęść Boże.
Tak.
Poszedł.
Ale ja bym się w to nawet, Artur, nie wkręcała, tylko dałabym mu namiary na żonę.
A nie, ale to jest to sam, tak, tylko ten sam, to jest jakiś chodzenie, oni się zabierają do tego jak pies do jeża.
No.
Weź powiedz Renacie, żeby powiedziała Beacie, żeby przekazała Zdziśkowi, że będzie Don Vito, który przekaże Henikowi, który pojedzie do Grażyny, a Grażyna przekaże Frankowi, żeby przekazała mężowi, żonie poparzonemu, że będzie prawdopodobnie będzie leczenie.
Tak.
To się chore.
No.
No to już jest walenie w ściemę, no po prostu.
Nie, i mi się wydaje, że to było tylko do zepsucia zbiórki.
Prawdopodobnie może, ale znaczy, inną mam opcję. Mam opcję. Powiem inaczej. Wydaje mi się, że nie do zepsucia zbiórki, tylko być może jakiś fejczur chce dowalić Don Vito, bo się nie lubią. I chcieli go władować na minę na przykład, nie?
No.
Też może tak być.
Ale ten pan właśnie pomógł tej pani w wyleczeniu syna, za 300 tysięcy opłacił.
Masz na to dowody, czy ci tylko to powiedziała?
No napisała.
A okej. I ty uznałaś, to jest prawda.
No ja nie uznałam, ja to tylko przeczytałam i nic na to nie odpowiedziałam, nie?
Oj, Renata, musimy zrobić szkolenie z TikToka.
No Jezus,
Lekcja numer jeden, nie ufaj pierdolamentom.
ja uważam, że ludzie są tacy jak ja,
Nie, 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 nie.
czyli dobrzy. Dlatego nie.
Nie, nie, nie. No po prostu wiesz, no być może pomógł, być może nie pomógł. Ja też mogę ci napisać swojej czura, że znam gościa, który, nie wiem, wyleczył mnie z osteoporozy w dupie, za przeproszeniem, bo mi rósł ogon i mi obcięli. I na pewno, wiesz, na pewno ci wpłaci 2 miliony, tak? Tylko się skontaktuj w ogóle, bo tego, no jakby gdyby tak było, to by mogła pokazać link, wpłaty i tak dalej, żeby się uwiarygodnić, a to na piękne oczy wszystko to jest ściema po prostu. To są zbyt duże pieniądze, żeby na piękne oczy.
Don Vito by to sam bezpośrednio załatwił, a nie przez kogoś.
Oczywiście.
No.
Oczywiście, oczywiście.
No dlatego chciałabym, Astrid, ten kontakt z Don Vito. I niech on załatwi to później z tą panią.
Też mi się tak wydaje.
A ja tą Madzię będę śledzić.
No i jej komentarz. Słuchajcie, komentarz. Renata nie powiedziała, że miejsce dla tego chłopaka jest już opłacone w klinice. Ciekawe dlaczego. A na co zbierają? Ja, Renata, czyli no bo, no właśnie, po pierwsze, znowu wpis.
No nie powiedziałam, bo skąd to miałam wiedzieć? Nikt mi tego nie powiedział.
Tam jeszcze są odpowiedzi jakieś na ten jej wpis. I o Jezu, to jest. A uwaga, ten facet ma klinikę, pomógł mojemu synowi, nie brał udziału w bójce przez zwykłe. 75% ciała miał poparzone, koszta wziął na siebie. Pisałam o niej prywatnie, a ona olała. Ja znam sytuację jego, dlatego pisałam do niej, że jest ktoś, kto może pomóc. No to ja ci, Magdo Fejkowa, powiem wprost. To nie pisz do Renaty, tylko napisz bezpośrednio do żony Mirka. Czemu nie napisałaś to, że...
Dokładnie.
Albo może inaczej, po prostu Don Vito, który ma tyle hajsu, jest w stanie jednym kliknięciem zapewnić po prostu rehabilitację, niech się skontaktuje z żoną Mirka i opłaci im klinikę.
Tak.
Tak czy nie? Najprościej chyba jest. Czy co? Czy coś jeszcze trzeba? To jest kurwa taki przekręt, że aż w oczy szczypie.
A ja mogę swoje powiedzieć, co ja i odpisałam?
No możesz.
No ja jej odpisałam. Tak, nie kontaktowałam się z tym panem, bo stwierdziłam, że to nie jest moja działka. Kontaktować może się tylko żona.
No tak.
Ja do tego nie jestem uprawniona.
Oczywiście.
Oczywiście. Oczywiście, że tak.
I jak ten pan się skontaktuje ze mną, podam dane żony i niech się bezpośrednio skontaktuje.
Ale
Żona wie, że takie coś było napisane do mnie i tyle w temacie.
czy to jest po prostu jakiś absurd? Naprawdę bez kitu to jest absurd. Nie róbcie tego przez wstąpił do piekieł, po drodze mu było. Dla mnie to jest nielogiczne. Taka forma pomocy, jak oferowali Renacie, jest nielogiczna. Ja, sorry, nie obraź się Renato, ale on cię kompletnie jakby zignorował w tej kwestii i poszedł bezpośrednio do rodziny. Na jakiego grzyba mam do ciebie przychodzić i pisać do ciebie? W ogóle pomyślcie, pisze jakiś random do ciebie na privie, żeby się skontaktować z Don Vito na privie, bo on na pewno pomoże ten. To skoro Don Vito się zaoferował, to powinien sam się do ciebie skontaktować, a w ogóle nie do ciebie, tylko do rodziny, bezpośrednio do rodziny.
Nie do mnie.
Do rodziny.
A jeżeli już nie wiedział, która to rodzina, no to po prostu ja bym mu podała, jakby do mnie napisał.
Kurwa, przepraszam, no co ty tak? Skoro ma taki biznes i prosperuje biznesem, no to pewnie też ma trochę w głowie po kolei. Więc co ja bym zrobił na jego miejscu? Gdybym chciał pomóc, chodzę do fundacji, pierwsze co, jeżeli mam taką kasę, wpłacam, kończę zbiórkę, żeby od razu wywalić, kończę zbiórkę, a jeżeli mam jeszcze tyle kasy, żeby mi zostało na to, żeby mu pokryć ten turnus, kontaktuję się z rodziną, proszę bardzo, albo sam wybieram, nie wiem, Siemianowice Śląskie, poparzenia, te sprawy, dzwonię tam, o ile to w ogóle jest możliwe, bukuję turnus albo miejsce szpitalne i dzwonię do tego, nie wiem, do rodziny, mówię, że jest zabukowane, ale na chwilę obecną nie da się tego zrobić, bo oni nie wiedzą, w jakiej sytuacji jest Mirek, kiedy wyjdzie z tego szpitala, czy on może w ogóle się przemieszczać, czy oni go wypiszą z tego ojomu przede wszystkim.
Tak.
Wiecie, o co chodzi.
Nie, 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 jeszcze tam będzie
Czy on się...
Artur,
Czy on się
długo.
to jest tak jak Artur mówi, w żadnym wypadku on przez osoby drugie, trzecie by takich rzeczy nie załatwiał.
No.
Po prostu nie, absolutnie nie.
To jest masakra jakaś, no.
Ja w to w ogóle nie wierzę. To jest bardzo uczciwy człowiek. Znam go jakiś czas, naprawdę. Mi się, słuchajcie, na niego już różne rzeczy były. On wychodził z tego, wiecie, bez żadnego. No, ta Magda, nie wiem, co chciała tym uzyskać, ale Don Vito, jak jesteś nawet z lewego konta, bo byłeś dostępny 30 minut temu na Messengerze, proszę cię, wejdź tutaj na okno, bo to są cyrki, co się tutaj odwala, bo oczerniają cię ludzie. Już no, do niego też pisałam, wiecie,
Znaczy nikt go nie oczernia, przede wszystkim my czekamy
ale nie, ja mówię,
Don Vito nikt
na...
że wiecie, go chcę po prostu oczernić, no bo ja nie wierzę w to.
nie oczernił, nikt. Ja bym tylko...
Poczekajcie, kurde, bo zahaczyłam sobie telefon.
To znaczy, poczekaj, żebyśmy byli jakby kompletni.
Mhm.
Don Vito na minę władowała ta kobieta, która ma ksywę,
Ta kobieta, właśnie o to mi chodzi.
Tak.
która, znaczy ta osoba, przepraszam, która ma ksywę, ta tam, nie wiem jak ona tam, Magda, jak ona tam, czekajcie.
Tak.
Magda, tak?
Mhm.
Kobieta, która ma ksywę
Magda.
Nauczycielka.
Magda nauczycielka, tak, Różaniec, Magda Różaniec.
Różaniec, Magda Różaniec, no nauczycielka.
Więc ona władowała Don Vito na minę, nie?
Tak.
Tak, tak, dlatego mówię, że ona go po prostu chce oczernić, bo słuchajcie, on naprawdę z ręką na sercu nie zrobiłby nigdy czegoś takiego.
Nikt tutaj...
Albo by się odezwał do Renaty, tak jak ty, Artur, mówisz, bezpośrednio, albo tak, żeby go przekierowała po prostu do rodziny.
Oczywiście.
Nigdy w życiu by nie załatwiał takiej rzeczy i na pewno po cichu by to zrobił. To nie jest człowiek, który lubi rozgłos wokół siebie, także no będę do niego dalej próbowała dzwonić, ja was słucham i w międzyczasie do niego dzwonię, nie? Także coś będę wiedziała, to...
Po prostu mi napisała na priv. Skontaktuj się z nim i wysłała mi jego profil. Wchodzę na niego dziś, bo przedtem stwierdziłam, nie będę się skontaktowała z kimś z TikToka, bo to nie jest moja działka, od tego jest żona, mi nic do tego.
No i bardzo dobrze napisałaś.
No, no oczywiście, że tak.
Bardzo dobrze napisałaś, oczywiście,
Czekaj, Saul napisał, że wszedł na live'a.
No to jak wszedł na live'a, to niech wyśle zaproszenie na okienko, i bo tutaj do niego nie ma nikt pretensji. Ja chciałabym go tylko poinformować o tym, że ta Magda mi go poleciła, że on
że ktoś mu chce zrobić koło tyłka. Tak.
jest zdolny do tego, żeby opłacić, nie, że opłacił już temu człowiekowi tą prywatną klinikę w Poznaniu.
Mhm.
A ja to olałam.
No i poszło pomówienie w twoją stronę.
Dobra, co to za klinika w Poznaniu?
Pomówienie w moją stronę.
Przepraszam, co to za klinika w Poznaniu jest?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co za klinika w Poznaniu, nie mam pojęcia.
Prywatna klinika oparzenia Poznań. Zaraz sprawdzimy, co to za, czy ona w ogóle taka jest.
Nie wiem, kim jest wujo Smurf, a wujo Smurf. Nie wiem, co
Nie.
Wujo Smerfa to w ogóle nie bierzcie pod uwagę.
to chcesz. Nie, bo ja nie chcę dram,
Wujo Smurf jest nikim.
Kim jest?
bo to nie jest live od dram.
<laughs> Kurde, ja się drę w szpitalu.
Jest tak, poradnia leczenia oparzeń Poznań Swarzędz, oparzenia skóry Poznań leczenie, Aesthetic Clinic, leczenie oparzeń, Face and Skin Poznań, prywatna lecznica Certus, dermatolog Poznań, Klinika Złotowska, Centrum Zwierzyniecka, chirurgia plastyczna, estetyczna, oparzenia Poznań, znany lekarz. I teraz pytam, jakie kliniki, gdzie?
To ma być prywatna klinika jakiegoś bardzo wpływowego lekarza, no.
Super. A zajmuje się czym?
Kto?
Poparzeniami.
Oparzenia.
No, poparzeniami, no.
Dobra,
Bo jej syn był poparzony bardzo mocno.
Aha, rozumiem.
Koszt tego leczenia był 300 tysięcy, no i z tego wychodzi, że Don Vito to pokrył. Jej pomógł. I ona dlatego mi to poleciła.
Mm. Nie, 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 nie. Coś mi tutaj nie pasuje, naprawdę. Nie wiem.
No tam trzeba się liczyć, że 300 tysięcy to będzie mało.
Kurwa.
500 osób, kurde, po dychu, w link w bio.
Tak, dokładnie. 20 zł, nie, 40 zł i już załatwione.
Te.
A ta Magda to, słuchajcie, poczekaj, Artur, a ta Magda to kto to jest w ogóle?
No śmierdzi, śmierdzi no kilometr. Nie wiadomo.
Nie wiadomo, kto to jest, no.
Nie wiadomo, to jest jakaś... Mhm.
Na live'ach ją
Nikt jej nie widział, nikt jej nie słyszał.
Astrid, wystarczy wejść na komentarze, co ona pisała pod filmikami.
Rozumiem, okej, dobra, no ja nie miałam kiedy. Nie, no mówię.
Za czy chyba są, wiesz co, za czy przeciw i zobacz, co ona wypisuje. I Don Vito niech sobie też to przejrzy, jak albo już widział.
Dobra, okej, zaraz zajrzę.
Nie ma co się skupiać na Don Vito, bo jego wkręcili po prostu, kurde, w bardzo
No.
Tak.
chujowy sposób i tyle.
Tak mi się wydaje właśnie.
No ale to skoro jego wkręci...
Jestem pewna tego.
Słuchajcie, ja też kurwa czegoś nie rozumiem. Jeżeli on tu wlazł, to niech wejdzie na to okienko i powie tak: szanowni państwo, proszę mnie w to nie mieszać, zostałem wkręcony, nie będzie żadnych świadczeń, nic nie takiego nie miałem na celu, wpłacam 1000 złotych, dziękuję, do widzenia. Albo nie wpłacam nic, walta się, do widzenia. A jak jest, to niech powie tak, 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 proszę się skontaktować, kontaktuję się z rodziną, dziękuję. Czy to jest takie trudne wejść i nie wiem, zdementować pogłoski albo je potwierdzić?
Ale... Kurwa, poczekajcie, bo piguła mnie zaraz zgarnie.
To jest jakiś, kurwa, facet ma 30, facet ma 85% poparzeń trzeciego stopnia, a tu sobie kurwa jakieś ciuciubabki robią.
Słuchajcie, ja wam coś powiem.
No szok mnie trafi za chwilę.
Ale on by wszedł. Słuchajcie, być może w tym momencie po prostu go nie ma. Nie jest w zasięgu, bo jest pół godziny temu był dostępny.
Ponoć wszedł na czat.
Tutaj?
Tak. Tak pisał Sol. No dlatego to jest takie, czy to jest kurwa takie skomplikowane?
przejrzę.
Bawią się w podchody, a facet po prostu leży na oparzeniówce. No nie wierzę po prostu w to. Ludzie są jakieś popierdoleni dzisiaj.
Nie, no to jest przesada, to jest naprawdę, jestem w szoku w ogóle, co tu się odstawia. Dobra, schodzę, będę do niego pisać.